Jesteśmy na konwencie Licon, organizowanym przez debiutującą grupę Infinity. W szkole, przed którą stoimy, zebrała się już około setka fanów kultury azjatyckiej, którzy będą się tutaj bawić razem ze swoimi znajomymi na różnego rodzaju panelach. Co można zobaczyć na tym konwencie? Sprawdźmy sami. Czym jest Licon?
Licon jest imprezą jednodniową organizowaną przez firmę Infinity dla ludzi zainteresowanych kulturą dalekowschodnią.
A dlaczego akurat Licon? Czemu nie jakaś inna nazwa? Co to znaczy?
Licon, Li się wzięło od shopa. Po chińsku to jest shop. Też w niektórych odmianach zależy też od znaku, to też może być smok, ale przyjęliśmy, że to jest shop. Taka nasza maskotka, że to widać na plakatach. Oryginalne przynajmniej.
Leżą przed nami dość ciekawe sprzęty. Wobec tego, co się normalnie czyta w prasie na temat tego typu konwentów, czyli że jest to zlot ludzi nie do końca zdrowych psychicznie, to tutaj to mnie trochę niepokoi, no.
Nie, po pierwsze, to są repliki wiernie odwzorowujące prawdziwą broń i to jest nieszkodliwe dla ludzi, chyba że po prostu ktoś nie przestrzega podstawowych zasad typu ochrony oczu i tak dalej.
Jestem Gumi, jestem wokaloidem. <laughs> To jest.
Sailor Moon, czarodziejka z Księżyca.
A ja Freya z Czobica.
Jestem bójką z atomówek.
Widać. <laughs> Jak dużo czasu spędzacie, żeby się przygotować do takiego cosplaya?
Znaczy to zależy, bo akurat jak szyłam wszystko ręcznie sama, no to jakieś takie 3 tygodnie zanim ogarnęłam.
Wow!
Jak się nie chciało, to takie...
Jakbym wszystkie ciuchy miała szyć 3 tygodnie, to w ogóle nie miałabym się w co ubrać.
No, ja też. Niestety. Ale jeden to można zrobić.
Jak długo zajęły ci przygotowania?
No 5 dni.
5 dni, o, ekspres.
Dokładnie.
Nie 3 tygodnie. A też szyłaś sama?
Tak, to szyłam ręcznie, wszystko, całą sukienkę, tylko dodatki, kokardy na maszynie dodatkowo.
O, super. A co z twoim strojem?
Też tak tydzień mniej więcej.
Tydzień mniej więcej. No długo się ubierają dziewczyny. No ja zwykle spędzam trochę mniej czasu. No ale potem nie wyglądam tak zjawiskowo. No a co z atomówką?
A mi bardzo szybko wyszło ubranie się, ponieważ nie szyłam sama, tylko poszłam do sklepu i po kilku godzinach szukania znalazłam sukienkę, także to była kwestia dosłownie kilku godzin.
Jesteśmy w kawiarence i co i kto może nam tu zaoferować? Bo widzę, że stroje są dość wyszukane.
Mamy trzy kelnerki, jednego kelnera. Wszyscy obsługują gości płci przeciwnej, zależy, jak to sobie życzy w sumie. Jest to zaczerpnięte z typowo japońskich kafejek maido, gdzie wszystkie dziewczyny mają właśnie sukienki pokojówek.
No dobrze, ale widzę, że oprócz sukienki pokojówki to tu masz całkiem inny sprzęt.
Znaczy, batik to jest, znaczy, palcat to jest moja indywidualna ochota. Koleżanka mi pożyczyła. Ja się tym lubię bawić.
Co tutaj robisz? Puścimy napisy na dole. A dlaczego akurat z Slendermanem? To taka codzienna stylizacja, czy tylko dziś?
Bo jestem Slendermanem, no to chyba normalne, prawda?
To musisz mieć mega powodzenie u kobiet.
<laughs> Nieskromnie mówiąc.
O. Dobrze, a jak się bawisz tutaj?
No, tak jest.
Dobrze, a co już zdążyłeś zobaczyć?
Wszystko.
Wszystko. A co z wszystkiego ci się najbardziej podobało?
Kobiety.
To te, które na ciebie lecą, domyślam się.
Te, które uciekają też.
O! <laughs> A które najszybciej uciekają? Pokojówki, czy może jakieś inne stworzenia?
W zasadzie wszystkie.
No co ty?
No. Tak bywa, no.
<laughs>
Ale pani nie ucieka. <laughs>
No nie, bo ja jestem kotem.
Dzień dobry państwu, wiadomości z lasu. Co się pani tutaj przyprowadziło?
Miau.
Mało pani rozmowna.
Miau.
Lubię koty. Eee.